Po prostu siedzi u góry i jest sobie mokre. Wojtek, on będzie na tobie użyty. Mhm. Użyjemy spokojnie. Mam niezwykłą przyjemność przetestować razem z wami nową, limitowaną kolekcję marki Lamel. I to jest Mit Utopii. W ogóle cała ta identyfikacja strasznie mi się podoba. Połączenie takich, wiecie, średniowiecznych ikon w ogóle z graffiti i tak dalej. Lamel pewnie pamiętacie, bo e, wcześniejsze jakby standardowe produkty y, tej marki, kredki, brokaty, błyszczyk w ogóle z tintem. Cieszę się bardzo na drugą współpracę z tą marką i co? Po prostu otwieramy i zaczynamy. Jest tutaj dużo kolorowych rzeczy i błyszczących rzeczy, no bo ta marka nie ma produktów takich, znaczy ma produkty basic, ale wszystko takie dodatkowe jest albo bardzo kolorowe, albo bardzo błyszczące, w każdym razie wyraziste, więc takie lubię najbardziej. <laughs> Takie, czego możecie się u mnie spodziewać. Najpierw Wam je przedstawię, żebyśmy wiedzieli, z czym mamy dzisiaj do czynienia, bo trochę ten test potrwa. To się nazywa Eyegloss, ale to jest jakby błyszczyk, który jest na policzki, usta i na powieki. Jestem bardzo ciekawa, bo takie produkty to no takie, no wiecie, ma włoski, ma tutaj taki aplikatorek. No dobra, zobaczymy, jak to wypada. Z nietypowych produktów mamy jeszcze rozświetlający tint do brwi w dwóch kolorach. Wojtek, on będzie na tobie użyty. Mhm. Paletka. Dwa eyelinery, które mają włoskowe aplikatorki. Duża ilość złota do ust i do ciała. Zobaczcie, to w ogóle wygląda jak taka lawa, ale ze złota. Dosłownie. No i tutaj do pary pędzel taki piękny, gęsty, bardzo niczym kocia łapka. Napitki w dłoń i lecimy. Ten produkt nazywa się Eyegloss i jest napisane, że to ma non-sticky effect, że można go używać do policzków i w, no w ogóle jakby jako taki mokry rozświetlacz i to mnie najbardziej jara, bo szczerze mówiąc nie ma produktu, który na powiekach by się utrzymał. Jakby tą szklistość można uzyskać, ale tak, pod taki gloss na powiece nie daje się na przykład cieni, eyelinera i tak dalej, bo to jest naturalne, że każdy mokry, tłusty lub wyglądający na mokry lub tłusty produkt rozpuści wszystko, co jest pod nim, co jest suche, bo mamy zgięcie powieki, powieka cały czas pracuje, więc nie ma mocnych. Ale na powierzchniach, które są stałe, wiecie, nieruszane, czyli takie jak policzki czy usta i w ogóle, to on powinien się utrzymać. Tylko teraz pytanie, czym on się różni od zwykłego błyszczyka i tego, jakby, tego będziemy szukać tutaj. Jest kompletnie przezroczysty. Strasznie mi się podoba, że ma pędzelkowy aplikator, bo to się zwykle zdarza tylko w produktach, które są z wyższej półki, po prostu są drogie. Nałożę go odrobinę może tutaj tak na dłoń. O, jak dobrze, że akurat sąsiedzi zaczęli odwierty teraz.
Ale śmieszne, bo ta konsystencja jest taka jakby lekka. Sprawdzimy ją najpierw na ustach. Zupełnie daje inne odczucie niż standardowo błyszczyk. W pewnym sensie jest taki bardziej śliski niż lepki. Bo w ogóle na przykład wargi mi się nie kleją. Nie ma czegoś takiego. Nałożyłam go malutko bardzo właśnie, żeby sprawdzić, a teraz przywalę więcej. Okej. O, teraz ładnie to wygląda. Nie, zero lepkości. Okej, to sprawdźmy na policzki, bo powiem szczerze, że od razu jak zobaczyłam ten produkt, to zamarzyłam sobie, żeby go użyć właśnie na policzki. Pamiętam doskonale produkt, który kiedyś, dawno temu przywiozłam z Korei, który właśnie był taki wyciskany z tubki i który robił taki szklisty policzek, wiecie, bo żadnym suchym produktem nie podrobicie efektu prawdziwej mokrości. A taki produkt właśnie daje mokrość. Mam ym, wykonturowaną twarz, mam bardzo delikatny rozświetlacz, który nie daje mokrości, daje tylko, wiecie, te różowe drobinki. Okej. No dobra. Jest mokrość, zdecydowanie. Proszę mi tu przygasić lekko światło, panie operator. O, zobaczcie, tak to tutaj wygląda. A tutaj nie ma, w sensie, no nie nakładałam jeszcze. Super. Troszkę na grzbiet nosa. No i dobra, teraz najważniejsze, czy nie rozwalił tutaj nic pod spodem, <laughs> bo wiecie, błyszczenie błyszczeniem, ale czy tutaj nie jest lepko? Czuć, że tu jest mokro, ale to nie jest takie lepkie na zasadzie, że jak tylko włos wam tutaj yy, poleci, to ten włos się przyklei po prostu do policzka i będziecie musieli to łapać w ogóle, żeby... Nie, nie, nie. Ale czuć, że jest mokre. Nic absolutnie tutaj, żadna warstwa nie została naruszona. Ani mi się piegi tutaj nie rozwaliły, ani róż tutaj się nie rozwalił, ani ta cieniutka warstwa, wiecie, tego różowego rozświetlacza. Nic nie jest ruszone, po prostu siedzi u góry i jest sobie mokre, więc ekstra. Tinted Brow Highlighter, czyli produkt bardzo nie dla mnie, bo ja mam brwi po laminacji plus mam mało włosków. To jest na pewno dla tych, którzy mają brwi konkret, więc Wojtek? To jest mała, duża szczoteczka. To jest tak zrobione, że ten produkt jest w środku tej spiralki, wiecie, przy tym druciku, a te włoski po prostu czeszą brew. O tak, no. Spróbuję tak podziubać mocno, żeby tutaj zobaczyć, jaki on będzie. O! To jest taki chłodny brąz z taką metaliczną poświatą.
Użyjemy tego ciemniejszego koloru na tobie. Spokojnie.
Nie będzie boleć?
Luźno. Nie, nie będzie, nie. Ledwo powinieneś czuć. O, lekko widzę błyszczące brewki. No więc tak, fajnie to przeczesuję, tak jak widzicie. To nie daje mocnego utrwalenia, ale daje taki efekt właśnie takich zdrowych włosków. Nie wygląda, jakby były pomalowane czymś metalicznym, szczerze mówiąc, tylko tak jakby były takie bardzo zdrowe w porównaniu do tych. W sensie te są takie matowe. Ja tego bardzo dużo tutaj nałożyłam, żebyście e, widzieli, widziały, o co w tym wszystkim chodzi. Dobra, pokaż teraz tą niezrobioną. Niezrobione kontra zrobione. Polecimy teraz z paletką, jako że tych cieni jest dużo i widzę tutaj z tyłu, że jest taki skrót czterech z nich, że one są takie special. To zaczniemy od tych speciali i zaczniemy od kilku swatchy na pewno, no bo wygląda to bardzo ciekawie. Mamy e, przede wszystkim maty, ale są też błyski. Raz, dwa, trzy i tutaj brokatowy cień. I jeśli chodzi tutaj o te cienie specjalnie, jednym z nich jest Mirror, czyli ten. Wygląda jak taki marmurek. Użyj paluszkami i na świecą, żeby świeciło na te fragmenty. To takie moje <laughs> luźne tłumaczenie z angielskiego. Ok? Czemu ja wzięłam to lewą ręką? Guys, czemu ja... <gasps> Uuu, to jest taki w ogóle szaro-brązowy z takim bardzo mocnym różowo-złotym duokromem. Bardzo ciekawy odcień. To jest po prostu taki miks. No. Drugi special to Venus. Uuu, różowy z takim zielono-niebieskim, w zależności od tego, jak tutaj zrobimy obrót, pod jakim kątem będzie padać światło. Ogólnie błyszczą bardziej nawet niż by się okazywało tutaj y, z tej palety, jak są sprasowane. Kolejny special to jest ten toksyczny zielony, który wygląda naprawdę przepięknie. Jest napisane, żeby użyć go na inny matowy cień, jako taki, który zmienia kolor bazowy. Tak jeszcze nie robiłam. No to jako bazowe damy ten niebieski, matowy i różowy może? Te dwa. Zesłoczujemy. Cyk. <laughs> O, jakie takie baby colors. No i zielony na kawałek tego. Uuu, w ogóle szybko się bardzo zmieszał, to trzeba mu przyznać. Okej, a tutaj w ogóle różowy z zielonym to tak średnio to wymyśliłam. W sensie, no, wyszedł, nie wyszło to dobrze. Ostatnim specialem jest ten brokatowy Illusion. Uuu, jest taki, hmm, jest e, twardy, ale od razu przy dotyku dozuje się na palec. I taki, powiedziałabym, że te kawałki nie są wyczuwalne. Zaaplikujmy to tutaj jakoś. To nie, jakby nie rycha. Nie są ostre te fragmenty. Jest mięciutkie. I zobaczcie, jak się równomiernie od razu rozłożył.
I on, jego specjalność tutaj z palety wynika, polega na tym, że on może być bazą dla innych błyszczących cieni. I zesłoczujemy na nim wszystkie trzy inne błyszczące. Czyli co, mam tak o i pocierać i to się jakoś po... No, pff. <laughs> Śmiesznie to wygląda. Zobaczcie, tak zrobiłam, żeby było widać, gdzie, gdzie one mają granice, a gdzie on jest sam przyczepiony, wiecie, ten jako baza na całą rękę. No spoko to wygląda. Najbardziej mi się podoba to połączenie. W sensie to można zrobić, mi się wydaje, że z każdym takim cieniem tego, tego typu. W sensie każdym, który się dobrze rozkłada, o tak, takim brokatowym, czyli każdy, który ma taką jakby przezroczystą bazę, która jest lekko lepka, ale sam cień w sobie, sam ten brokat się równo rozkłada. Super, bo normalnie użyłabym w sumie odwrotnie, nie? Formuły kolorowych cieni zwykle są największym wyzwaniem po prostu produkcyjnym, więc polecimy z kolorami. Pomyślałam, żeby zrobić taki aura makeup, czyli aura makeup, yy, spolszczając bardziej tą nazwę. Zacznijmy od tego toksycznego zielonego. Yy, wygląda, chyba najbardziej się rzuca w oczy. Zrobimy sobie taką dużą plamę koloru w tym miejscu. No dobra, ten cień, widzicie, on nie jest taki, że dotknę i od razu mi się przyklei plama takiej zieleni, tylko jest, nie powiedziałam, że jest przezroczysty, tylko po prostu nie ma pełnego krycia od razu przy pełnym nałożeniu, ale zobaczcie, teraz lecę z drugą warstwą i spoko jest. Jest ładnie, równomiernie, można dokładać. Podobała mi się dyskusja ostatnio pod filmem, gdzie e, polecałam Wam kosmetyki drogeryjne. E, I mówiliśmy sobie o tym w komentarzach, że teraz rynek kosmetyków kolorowych jest tak szeroki, z podkreśleniem różnorodnych potrzeb e, naszych ludzi, konsumentów, konsumentek, że nie tylko patrzymy, żeby na przykład cienie czy pomadka były na maksa napigmentowane i to jest najważniejsza rzecz na świecie i najbardziej trwałe, bo czasami nie chcemy takiej, wiecie, kosmicznej, matowej trwałości, bo ona nigdy nie będzie taka super komfortowa, nie? Albo czasami nie chcemy cieni, żeby były takie, że jak dotkniecie tylko, to już Wam się przyklei giga mocne takie natężenie koloru, bo one są ciężkie do pracowania tak na co dzień. Ten niebieski, jak swatchowaliśmy, to wyglądał na super napigmentowany. Jego nałożę na ten zielony. Takim ruchem na razie wklepię go tu i się spoko przykleił, bo go przykrył w tym miejscu. Biorę świeży pędzelek. Już mam troszkę doświadczenia z makijażem tego typu. Jak tu zrobić, żeby się najmniej narobić, a żeby było najlepsze rozmycie koloru. O, zobaczcie. I jeszcze raz to samo, drugą warstwę, że tak powiem. I powinno się wszystko ładnie rozmyć. Te granice tutaj sobie rozpracowujemy.
Riski, riski. Tu mi się troszeczkę połączył ten zielony cień z mokrym rozświetlaczem, więc tutaj troszeczkę jakby się zrobił ciemniejszy, ale udawajmy, że tego nie ma i tutaj wszystko jest dobrze. Na trzy razy mniej więcej taką aurę się robi, w sensie trzy dokładki się robi. E, I co? Fioletowy ten taki na środeczek damy jeszcze. I to będzie taki mikroakcent. Tak myślę, taki malutki. Boże, aż nie oddychałam, aż mi się głowa trzęsie. Przykryję go niebieskim. I znowu fioletowy. To jest taka trochę zabawa, wiecie. Drugą aurę zaczniemy od tego Baby Pink. I ona będzie tutaj we wewnętrznym kąciku oka. Ale to jest y, mocniejszy ten kolor niż sobie wyobrażałam. Wytarłam y, pędzel o ręczniczek, słuchajcie. On jest z tych mocniej napigmentowany, tak jak ten niebieski. I teraz lecimy z pomarańczowym, tym ostrym. To jest podłużna plama, ale zrobimy okrągłą tutaj tą aurę, takie skupienie, bo będzie, myślę, że po prostu lepiej wyglądało. Pomarańcz też jest super napigmentowany, zobaczcie, jak się spoko miesza i tutaj nawet szybciej nawet jeszcze to zrobię. O, zobaczcie, już. I teraz najmniejszy pędzelek i czerwony. Wow, dobra, te ciepłe kolorki to się w ogóle jeszcze fajnie pomieszały. Jeszcze pomarańczem go przygaszę odrobinę i znowu dołożę tego czerwonego. Super. Będę chciała zrobić fioletowym eyelinerem kredkę, więc kreskę, więc zrobię tym jasnym fioletem i ciemnym dolną powiekę. Chcę, żeby to się łączyło, bo jednak ym, dużo się dzieje u góry i fajnie by było to zrównoważyć też dolną powieką. Myślałam, że ten kolor jasnofioletowy będzie taki, takim większym brudaskiem, ale, ale pięknie się teraz uzupełnia z tą resztą. I ciemniejszy. Damy też brokacisko Illusion, ale chcę go dać mało, więc tak ledwo dotknęłam na palec. Żeby dać go w te dziury. Kurde, z tymi pazurami nie mam jak tam dojść paluchem. Spróbuję wziąć jakiś taki mały, płaski. Zawsze takie cienie lepiej się nakładają paluchem, no ale tutaj nie mam wyboru za bardzo. Ale dobra, ładnie to wygląda. Ładnie. Naprawdę ładnie. Śliczne to jest. I na to nałożę ten cień Venus. I jego dam tylko tutaj na powiekę ruchomą. Trzeba zszejkować eyelinery przed użyciem. Zróbmy najpierw tak, yy, fioletowym kreseczkę. Mój brak słów tutaj oznacza y, wysokie zadowolenie. Te pędzelki to są takie, jak ja kocham najbardziej. Poczekajmy, aż one wyschną. To w ogóle nie jest skorupka. Zobaczcie, to w ogóle nie, Jak dołożę go, to on tutaj mi się nie skorupczy. To zrobię jeden i drugi, bo to jest jak taka matowa, kryjąca woda w pędzelku. On tutaj jeszcze jest mokry i w ogóle nie ma żadnej takiej, żadnej takiej skorupy, wiecie, jak to takie z kałamarzyka eyelinery. Mamy i znamy takie czarne tego typu, że mają i pędzelek, i właśnie taką matową formułę, ale w kolorze jeszcze nie. I jak one się okażą fajne, to ja będę pisać tam do zarządu Lamel, żeby mi wprowadzili wszystkie możliwe kolory, bo ja kocham e, takie aplikatory, bo zobaczcie, jak precyzyjny jest e, ten pędzelek. To jest niesamowite, że wiecie, jak naciskacie, to nagle wylatuje formuła i ona się dozuje tutaj i ją nakładacie. I to, jak precyzyjnie możecie zrobić kreskę i ją dokładać nawet, bo nic się, wiecie, nic się nie stanie, no bo przecież jest, to jest tylko taka form-, formuła, która się nie gromadzi, nie stakuje na sobie. Zacznę od tyłu, czyli od tej strony. Najpierw takie drobne ruchy, żeby nam się tutaj zlała w jedną stronę i pach, tutaj w drugą. Ok. Cyk. Tutaj jakoś tak pracuję nad tym dołem, żeby się zlał z tą, wiecie, dolną powieką. I końcóweczkę tutaj zaostrzamy. Ładnie bardzo te kolory się tutaj mi zlały. Spoko. Nie, nawet mi nie przeszkadza, że on jest ciotkę jaśniejszy od tego przyciemnienia tutaj, bo jak damy rzęsy, to to powinno się zrównoważyć. Jestem po obiedzie, po rzęsach i po myciu rąk i w ogóle patrzcie te eyelinery. Super. E, przejdźmy do ust. Mam tylko konturówką zrobiony kształt ust e, i będziemy używać tego topera, błyszczyka topera. Wygląda bardzo złoto w ogóle. Spróbujmy go najpierw na dłoni z tym <laughs> śmiesznym aplikatorkiem właśnie takim wielkim. Zobaczcie, tutaj jest bardzo dużo drobinek, on jest taki naszpikowany nimi i to są bardzo różne odcienie złota. Nie jest mocno ciepły, to dobrze, ja, ja bym się bała, jakby był mocno ciepły. No może go dużo zaczyni, jak będzie. Oraz cały aplikator, tak jak jest w tym. Cyk, cyk. W ogóle jest zadziwiająco e, łatwy do użycia. W sensie myślałam, że przez to, że jest taki gigantyczny, ciężko będzie jakoś tutaj dojechać, ale jest fajnie. Przez to, że mamy miks wielkości drobin, ale też różnych odcieni, to wygląda tak bardzo wielowymiarowo i żaden jakby kolor tutaj się nie przebija mocno. Najbardziej widoczne jest to, że te usta są takie mega okrągłe, takie wiecie, pulchniutkie i te drobinki nie są bezpośrednio widoczne. One po prostu razem z tą taflą mokrości, wiecie, robią takie Juicy usta. I nie jest e, lepki. Zobaczcie, jak wygląda ten produkt z bliska. Mm, podobnie też jak w tym do ust mamy miks wielkości drobinek. Widać, że miks też odcieni tego złota. Może najpierw dłonią to rozprowadzę? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. W ogóle chyba bardzo dużo tego użyłam. <laughs> Zobaczmy dłoń. Ozłoconą dłoń najpierw. Ta ilość była zdecydowanie na pół ręki, a nie na dłoń. Ja, zobaczcie różnicę. W ogóle taka, taka żywa, nawilżona skóra po tym jest. Ten produkt sam w sobie daje taką, wiecie, olejkową, olejkowy błysk. No i te drobiny plus jeszcze. Dobra, a to, tego pięknego, w ogóle to wygląda pięknie. Chciałabym mieć, chciałabym mieć takie coś na paznokciach. Okej, lecimy teraz tutaj z ręką. No, ten pędzel w ogóle z tym to jest, to jest taka para idealna. W ogóle pięknie tak równomiernie to się rozściera. Ja podchodzę z dużą rezerwą do takich produktów. Jestem w szoku, bo jakiś czas temu wyszły drogie marki też z takimi produktami i nie podobał mi się ten efekt tak bardzo jak tutaj. Skóra jest tak jakby była nawilżona, ale nie jest tłusta ani lepka. Też zobaczymy w podsumowaniu, czy to się nie będzie mocno transferować na ciuchy, nie? W ogóle super jest ten efekt, że on daje, że ta skóra jest taka... Taka żywa właśnie, taka nawilżona. Nie użyłam tego tutaj dużo, a jestem naprawdę cała w tym. <laughs> Tak, jestem totalnie cała w tym. Mamy tu świrka i lecimy z nim. Uuu. Jestem ciekawa, czy to tak zostanie, bo tutaj normalnie dłoń, mimo że minął czas, to wiecie, cała mi się, cała mi się świeci. Wcześniej o tym w ogóle nie mówiłam, bo nie zwróciłam, na, nie pomyślałam o tym, ale kolor jest ekstra, bo mimo że one są w takim głównie w neutralnym kolorze, złota te drobiny, więc nie, nie, ani mi nie robią, wiecie, chłodnej skóry, ani mi nie robią za ciepłej skóry i to, że jest miks tych wielkości tutaj, sprawia, że to się tak fajnie wtapia w tą skórę i myślę, że osoby nawet jaśniejsze ode mnie i znacznie ciemniejsze ode mnie będą w tym wyglądać ekstra, bo po prostu to, to, to jest dobrze dobrany kolor. To, to, to jest po prostu przemyślana sprawa. No i co? Ja zakładam naszyjnik, ubieram się i widzimy się w wieczornym podsumowaniu.
Dzień dobry, oto ja po całym dniu makijażu. Pokazuję Wam się pięknie z bliska, słuchajcie. Mam troszkę inne teraz tutaj światło, eksperymentuję właśnie i tutaj nawet siedzi Wojtek, <laughs> żeby je trzymać. Usta są oczywiście poprawione. I to, co mogę powiedzieć o tym błyszczyku, to że jestem w szoku, że błyszczyk może dawać, jakby być taki szklisty, taki shimmerowy, piękny, nie będąc w ogóle klejącym takim Widzicie? Ja go w ogóle nie czuję w pewnym sensie. Zapomnia- zapomniałam o nim, ale w takim pozytywnym sensie. Piłam tymi ustami i zrobiłam je jakieś trzy godzinki temu, coś takiego, więc tak to wygląda naprawdę dobrze. Eee, I powiem szczerze, że to chyba wy- wychodzi na prowadzenie. Miałam taki inny ulubiony, niedawno był w filmie, ale ten wychodzi na prowadzenie, jeśli chodzi o mm, moje takie nude juicy lips. Fioletowy liner, słuchajcie. No mam nadzieję, <laughs> że niebieski tak samo się sprawował. E, trwały, także po prostu, zobaczcie, to jest po całym dniu po myciu rąk wielokrotnie. Pff, ja, ja nie wiem, jak to jest zrobione, ale naprawdę po prostu poproszę takich więcej, czy gdzie się składa petycję? Lamel? Kto ze mną podpisze razem taką petycję, żeby Lamel wypuściło całą tęczę tych kolorów. My potrzebujemy tego, my jesteśmy, my tak, my chcemy takich eyelinerów, które są trwałe, e, idealne, e, które są tak precyzyjne, które się w ogóle nie skorupkują, które można nakładać na wszystko i po prostu cudo. Jeden tylko protip, przez to, że to jest taki trochę jak taka wodna farbka, ale wiecie, wodna trwała farbka, ale zamknięta w takim kałamarzyku specjalnym, to trzeba nim czasem potrząsnąć i jakby bardziej przycisnąć, żeby ta formuła tak wyleciała, zalała cały ten pędzelek i żeby on chodził smooth. Bo na początku pierwszych kilka ruchów miałam takich trochę tępych, ale wzięłam go tak na rękę, wiecie, dziób, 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 podotykałam, potrząsłam yy, i było wszystko pięknie, więc... Więc jakby druga kreska wyszła mi jeszcze lepiej i jeszcze szybciej, no bo ta była tą pierwszą taką, wiecie, o tutaj co z tym zrobić i w ogóle jak. A ta już po prostu sunęła i, i zrobione. O tym powiem Wam jak o e, przy, przyszłym partnerze, który siebie reklamuje, że on jest taki inny niż, inny niż wszyscy. Yy, tak, i oni mówią, że jest inny niż wszyscy i naprawdę jest inny niż wszystkie błyszczyki inne, bo to nie jest błyszczyk, bo to jest taki po prostu gloss yy, do twarzy. Ja jestem bardzo zaskoczona, bo jeszcze mniej jest lepki od tamtego, yy, tego co z Azji przywiozłam, takiego właśnie żelu, można powiedzieć, na policzki, ale nadal daje tą szklistość i no to cały czas bardzo mocno widać. Teraz tu mam takie no pół ostre, pół twarde światło, jakby ostre mam z tej strony, więc stąd widzicie to ostre światło, w sensie e, jeśli chodzi o ten błysk, ale tutaj jest naprawdę kosmos, w sensie, dobra, nie ma tutaj takich warunków świetlnych, żebyście dobrze widzieli, tak, tak coś, taką symulację jak wiecie, no jak z życia. Yy, także jestem bardzo zadowolona z tego, że tutaj nic się nie zadziało, ale wydaje mi się, że ten mm, błyszczyk nie taki jak wszystko, <laughs> nie taki jak każdy wasz inny poprzedni, Jest powodem zrujnowania mi tego cieniowania, bo ono im dłużej jarzyłam, tym gorzej zaczynało wyglądać i troszeczkę też się tak tutaj zrobiło i dokładnie też w tym zewnętrznej części. Tutaj w ogóle nie. Więc ja chcę jeszcze raz jutro przetestować te cienie, te matowe, żeby sprawdzić na pewno, czy z nimi, jakby jak z nimi jest, bo, bo to mi się nie podoba, więc moja hipoteza jest taka, że albo to jest ten błyszczyk tutaj, który troszeczkę mi się tutaj zlał z bazą, albo to są te cienie, więc jutro się przekonamy.
Dobra, próbujemy. Robię taką naprawdę dużą niebieską plamę. Wow, zobaczcie. I zaraz będę ją cieniować z fioletem i z zielonym. Zielony dookoła. Jak na razie idzie bardzo ładnie wszystko. Różowym i fioletowym zrobię dolną powiekę. O, jak on ślicznie to wygląda w kontraście. Żadnego problemu, nic się nie dzieje. Dorabiam sobie drugie oczko. Jest super, wyszło super, pracowało się bez problemu. Żadne dziury się nie robiły, jakby wszystko no szło totalnie gładko, tak jak z innymi kolorami w, wczoraj było. Ja ją na pewno będę zabierać na podróże, bo i duże lusterko, i po prostu tu jest wszystko do takiej pełni, pełni, pełni szczęścia. Brakowałoby mi matowego, waniliowego cienia, wtedy by było naprawdę już kosmos total, ale poradzę sobie, bez problemu.
Ocenię cienie, które są błyszczące i zobaczcie to, bo ja jestem w szoku. Ja mam trochę takich brokatowych cieni, ale nie mam żadnego, który po całym dniu noszenia nie zebrałby mi się w powiece, w, w tej części to już zwłaszcza. Czajcie to? Przecież to jest w ogóle perfekt. Ja jestem w szoku. Minimalnie, minimalnie został naruszony ten y, zielony, ale samo tutaj w ogóle nic się nie zebrała, a u mnie tutaj to już jest taka klucha po takim czasie. Zdecydowanie. Nawet jak taka jest lekka, to mi nie przeszkadza, to normalne jest w ogóle, ale przez to, że ja jeszcze dzisiaj płakałam, mam spłakane aż cały tusz w ogóle z rzęs. Dobrze, że mam sztuczny, bo inaczej wygląda, jakbym nie miała w ogóle rzęs. Yy, ale tak, yy, więc patrząc pod uwagę to to wszystko i to jak tu się pięknie trzyma i zobaczcie też, jeśli chodzi o zgięcia tutaj pod okiem. Pokazuję Wam tak bardzo z bliska. Właśnie jeśli chodzi też o te malutkie zmarszczki, że tutaj też się fafłoki nie porobiły. Jest naprawdę, naprawdę bardzo pięknie. O tych brow highlighterach nie powiem Wam za dużo, to w ogóle nie jest produkt dla mnie, jakbym miała tyle włosów co Wojtek, który tutaj teraz trzyma blendę. Gdzie ty, gdzie masz głowę? Jakby to był produkt dla mnie, to bym coś więcej powiedziała, ale tak to tyle. I bo Body Shimmer. To jest najprawdopodobniej pierwszy produkt tego typu, który będę regularnie
Po prostu stosować. Cały czas wszystko tu się błyszczy. Jest trochę w koszulce, tak, to jest totalnie oczywiste. Ciężko, żeby nie było zupełnie nic. Jak na to, ile tutaj było wysmarowane i jak to wszystko wygląda, to ta koszulka prawie nic nie ma, szczerze mówiąc. Skóra nie dość, że ma właśnie te drobineczki, no to ona ma cały czas jeszcze też taki jakby, po, jakby poblask. Wiecie, ręce mam po prostu tak o, odcięte, tu, tu miałam myte, a tutaj nie i mimo, że się szurałam, chodziłam w kurtce, miałam też jeden taki moment w ciągu dnia, że się bardzo mocno spociłam. Nie czuję tego, nie czułam tego, wiecie, chwilę po wsmarowaniu i myślę, że to jest taka para idealna, żeby, żeby ten proces był taki mega miły, bo z tym pędzlem to po prostu tak smooth działa i to jest tak sensorycznie przyjemne. I jeszcze to, jak to wygląda i jak to, to po prostu, po prostu fajnie wygląda na skórze i po raz pierwszy nie robi mi dziwnej skóry, tylko po prostu wyglądam jak wróżka. A przepraszam, kto nie chce wyglądać jak wróżka, żeby skóra wyglądała jak wróżka? Jeśli ktoś jest taki, to niech się zgłosi w komentarzu, bo ja uważam, że to jest kwestia tylko jaką wróżką. Ale chyba każdy chciałby być. Wojtek, ty byś chciał być nawet wróżką. Wojtek kiwa, że nie, ale w takim razie to oznacza, że muszę skończyć film i z nim porozmawiać. Ja wam tylko przypomnę, że w Hebe, w Kokolidzie i w Ezebrze są do kupienia te produkty. Ja trzymam kciuki, żeby było jeszcze bardziej w ogóle dostępne, ale to i tak super. To akurat są bardzo popularne drogerie i no co, dziękuję wam bardzo. Jak pomogłam i dobrze się bawiłyście, bawiliście, dajcie kciuka w górę, ja wam wysyłam serducho. Pa, pa!